W tym zadaniu musimy znaleźć wszystkie liczby rzeczywiste x, y, dla których spełniona jest następująca równość. Żeby rozwiązać to równanie, to najpierw wymnóżmy x przez ten pierwszy nawias, a y przez ten drugi nawias. Co otrzymamy? X plus dwa x razy i plus trzy y minus pięć y razy i, no i to ma być równe jeden minus trzy i. Napiszmy liczby rzeczywiste koło siebie, czyli będziemy mieć x plus trzy y, no i wyrażenia, w których występuje jednostka urojona, również możemy napisać obok siebie. Jeżeli wywalimy i przed nawias, to będziemy mieć dwa x minus pięć y poza nawiasem i, no i to ma być równe jeden minus trzy i. Żeby ta liczba, którą mamy tutaj po lewej stronie, była równa jeden minus trzy i, to część rzeczywista tej liczby musi być równa jeden, a część urojona musi być równa minus trzy. Czyli możemy napisać, że to równanie jest równoważne następującemu układowi równań. X plus trzy y, czyli część rzeczywista tej liczby, musi być równa jeden, no i część urojona, czyli dwa x minus pięć y, to musi być równe minus trzy. Możemy wyznaczyć x z pierwszego równania, czyli x to się równa jeden minus trzy y. Wstawiamy do drugiego, będziemy mieć dwa razy x, dwa razy jeden to jest dwa, min, dwa razy minus trzy y to będzie minus sześć y, minus pięć y to ma być równe minus trzy. Minus sześć minus pięć to jest minus jedenaście y, po przeniesieniu na prawą stronę to będzie jedenaście y. No i to ma być równe dwa plus trzy, czyli pięć. W takim razie y to się równa pięć jedenastych. No a x ile jest równy? No x to się równa jeden minus trzy y, czyli będziemy mieć... Czemu tutaj napisałem trzynaście? jedenaście. A x to się równa jeden minus trzy y, czyli jedenaście jedenastych odjąć trzy razy pięć to piętnaście jedenastych. To się równa jedenaście odjąć piętnaście to będzie minus cztery jedenaste. Tyle wynoszą nasze niewiadome x oraz y. No to napiszmy może odpowiedź, że rozwiązaniem do tego równania jest para xy równa minus cztery jedenaste oraz pięć jedenastych. Koniec.